Rutkowski zapytamy o alimenty na nieślubnego syna. Nie gryzł się w język. Krzysztof Rutkowski, znany detektyw celebryta, ma szesnastoletniego nieślubnego syna Aleksandra, na którego przekazuje matce chłopca, Nataszy Zych, alimenty w wysokości dwóch tysięcy złotych miesięcznie. Jednak od jakiegoś czasu Zych domaga się ich podwyższenia, wskazując na sytuację finansową Rutkowskiego, którego niedawna huczna uroczystość komunijna młodszego syna Krzysztofa juniora kosztowała około pięćset tysięcy złotych. W odpowiedzi Rutkowski w jednym z wywiadów odniósł się w dosadnych słowach, tłumacząc, że nie czuje emocjonalnej więzi ze starszym synem i dlatego nie widzi potrzeby zwiększenia wsparcia finansowego. Podkreślił, że to matka Aleksandra rozpoczęła medialną burzę, zamiast próbować rozmawiać z nim bezpośrednio, używając es em esów i publicznych wystąpień. Sprawa obecnie znajduje się w sądzie, a Rutkowski ostateczne rozwiązanie widzi po ukończeniu przez Aleksandra osiemnastego roku życia, kiedy, jak twierdzi, będzie mógł osobiście porozmawiać z synem bez zaangażowania jego matki, którą określił mianem łowcy alimentów. Detektyw nie ukrywa, że chce jak najszybciej zakończyć całą sprawę i podkreśla, że dotychczas spełniał swoje finansowe zobowiązania. Rutkowski zaznaczył również, że nie zamierza angażować się w medialne potyczki i rozgrywanie sprawy na oczach opinii publicznej. W jego ocenie upublicznienie tej sytuacji przez matkę Aleksandra jest próbą wywierania presji oraz budowania negatywnego wizerunku detektywa w mediach. Podkreśla, że zamierza trzymać się uzgodnień sądowych i spełniać swoje obowiązki finansowe określone prawem, ale na warunki stawiane przez Nataszę Zych, które jego zdaniem są nierealistyczne, nie zamierza przystawać.